Cześć wszystkim, witamy w dzisiejszym filmie, a dziś dowiemy się, w jaki sposób dodać tło do naszego materiału. Zapraszam. Jak możecie zauważyć, do naszego filmu dodałem już pewną animację. Tą animację jednak chciałbym pomniejszyć, jednocześnie zostawiając białe tło. Niestety podczas pomniejszania nasze tło również się pomniejszyło. Co w tym wypadku zrobić? Już Wam wyjaśniam. Przechodzimy w zakładkę, gdzie znajdują się wszystkie nasze pliki. Klikamy prawy przycisk myszy i wybieramy opcję New Item. Następnie szukamy opcji Color Matte. Również ją wybieramy. Jak widzicie, pojawiło nam się pewne okienko, możemy sobie w nim dostosować wymiary naszego filmu. Jednak ja w tym okienku nic nie zmieniam, ponieważ wymiary dostosuję i tak w późniejszym etapie w Effect Controls. A więc zatwierdzam i przechodzę dalej. W kolejnym etapie mogę sobie wybrać kolor mojego tła. W moim przypadku będzie to tło białe, jednak aby być pewnym, że wybiorę odpowiedni odcień tej bieli, wybiorę go sobie pipetą prosto z mojej próbki, która jest już na timeline'ie. Po zatwierdzeniu pozostało już tylko nazwać nazwę dla naszego tła, co osobiście polecam robić, bo później można się nieźle pogubić. Pozostało już tylko przenieść nasze wcześniej przygotowane tło na ścieżkę znajdującą się pod naszym oryginalnym filmem bądź animacją. Teraz, jak mówiłem wcześniej, możemy sobie dostosować wymiary naszego tła. Jednak w moim przypadku będą to wymiary domyślne, bo chcę wypełnić cały ekran. To wszystko. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w kolejnym filmie.